Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. swojego życiorysu, indoktrynacji w miejsce edukacji czy zbliżenia z Niemcami.
Co sprawiło, że zdecydował pan się na wyprowadzkę z Lublina?
Tak, to nie wiem.
No pan wie lepiej.
No ja wiem lepiej, tak.
No przede
Ale to jest w książce chyba, także to...
no tak, no.
Właśnie, wszystkiego nie możemy powiedzieć, bo trzeba kupić książkę i przeczytać, ale...
Mało osób wie, że pan Stanisław Michalkiewicz najpierw po studiach pojechał do Gdańska, gdzie mieszkał niecały chyba rok. Pracował na stanowisku urzędniczym. No ale ta praca mu bardzo się nie podobała, więc z Gdańska, bo kiedy po studiach wyjechał z Lublina, to już nie wrócił do Lublina, żeby mieszkać na stałe, tak? Więc wyjechał do tego Gdańska, tam był kilka miesięcy i potem pojechał już do Warszawy, gdzie podjął studia podyplomowe dziennikarskie.
Proszę Państwa, dlatego pojechałem do Gdańska, bo chciałem zostać adwokatem, no, zgodnie z moim wykształceniem prawniczym, ale wydawało mi się, że w Lublinie to nie mam specjalnie szans, bo tu jest całe grono absolwentów Wydziału Prawa powiązanych tam rodzinnie i tak dalej z palestrą, no to raczej moje szanse wyglądają źle, ale w Gdańsku wtedy jeszcze nie było uniwersytetu. Wydawało mi się, że tam będzie mi łatwiej dostać się na aplikację. To zależało od prezesa sądu wojewódzkiego. No i kiedy poszedłem do niego, żeby tam poprosić go o przyjęcie na aplikację sądową, bo to był warunek taki sine qua non, on mi zadał jedno pytanie, nawet nie to, czy studia skończyłem, tylko czy należę do partii. Jak mu powiedziałem, że nie, to popatrzył na mnie tak wymownie, że ja zrozumiałem, że ja żadnej aplikacji nigdy tam nie dostanę. No i w tej sytuacji nie było sensu, żebym dalej siedział w Gdańsku, bo to tylko dlatego tam pojechałem. A praca urzędnicza to dlatego mi się nie podobała. Ja nawet takie sobie ślubowanie złożyłem prywatne, że nigdy więcej. Bo przede wszystkim straszna nuda mnie zabijała tam. Ja pracowałem w takim miejskim zarządzie gospodarki terenami. Tam w Gdańsku było bardzo wielu takich ludzi, którzy zostawili mienie swoje na terenach za kordonem. No i na podstawie ustawy tak zwanej zaburzańskiej mogli sobie zaliczyć wartość tego mienia na przykład na poczet ceny kupna domu czy mieszkania i tak dalej. No to trzeba było przygotować od strony prawnej do zawarcia aktu notarialnego. Ja się tym zajmowałem. I No to mi zajmowało mniej więcej 2 godziny dziennie, ale nie mogłem stamtąd wyjść, ani nie mogłem się tam, nie wiem, jakimiś innymi zajęciami zająć. W dodatku siedziałem z takimi paniami, które przez cały czas coś robiły. No i dla mnie to była udręka, <laughs> że musiałem kilka godzin spędzać na takiej bezczynności i powiedziałem sobie nigdy więcej. Chyba że no będę przymierał głodem, no to wtedy tak, ale jak nie, to nie. No i na razie dzięki Bogu się udało.
To wszystko oczywiście jest opisane ze szczegółami w książce, także zachęcam.
Proszę. Ja mam jeszcze takie pytanie, dlaczego pan wybrał UMCS, a nie KUL?
Bo nie było prawa wtedy na KUL-u.
To było apogeum wojny Gomułki z Kościołem, połowa lat 60. Ja w 65 roku zdałem maturę i wtedy na KUL-u nie było Wydziału Prawa. Tam tylko jeden taki profesor, no, siedział na łaskawym chlebie, można powiedzieć, profesor Papierkowski. Ale żadnych studentów nie było, bo nie było Wydziału Prawa. Był tylko na UMCS-ie. Zresztą dosyć zabawna sytuacja, ja to tam wspominam, jak pierwszy wykład na pierwszym roku, no i pierwsze słowa wykładowcy, czyli profesora Zajdlera, który był rektorem wtedy. I on tak miał taki akcent lwowski i pierwsze słowa to były takie: my marksiści. Mówię, Boże kochany, <laughs> gdzie ja jestem, co ja tu robię? No potem się okazało, że nie jest tak źle, ale to pierwsze te słowa to mnie zmroziły.
Ja mam takie pytanie jeszcze odnośnie tych czasów studenckich. Czy, ponieważ pan jest ten rocznik i na pewno pan zna dużo jakichś ciekawych historii, czy wydarzenia roku 68 na studiach tutaj w Lublinie, czy pan mógłby coś ciekawego powiedzieć na ten temat? Czy pan brał udział, czy tylko obserwował?
No nie wiem, czy ciekawego, bo ja właściwie się wpadłem, że tak powiem, na wydarzenia marcowe przypadkowo w Warszawie. Tu pan Cukiernik o tym wspominał. Pojechałem odwiedzić siostrę. No i to akurat było 8 marca. Idę sobie przez ulicę Marszałkowską koło kina Luna. Nawiasem mówiąc, to kino dlatego się tak nazywa, że niedaleko mieszkała Luna Brystygierowa i to Tego kina niedaleko tam mieszkała. No i nagle widzę, że idzie taki tłum ludzi z biało-czerwoną flagą, a z tego kina cała wataha milicjantów wybiegła i zaczęli ich pałować. No i tam nie rozróżniali, kto <laughs> jest winien, kto nie winien. I te ekspedientki okolicznych sklepów otworzyły drzwi, tak żeby ci wszyscy manifestanci mogli tam uciec. Ale jak milicjanci dobiegali to zatrzaskiwały drzwi, więc i to w ten sposób. No i ja już potem z tymi manifestantami szedłem. Kilka razy nas rozpraszali, ale w końcu dotarliśmy tutaj na krakowskie Przedmieście przed kościół Świętego Krzyża. Tam, gdzie schody są i ta figura Chrystusa. No i tam się już zaczęliśmy przekomarzać, że tak powiem, przepychać z ormowcami i z milicjantami. No i ja następnego dnia, bo to już w Warszawie te rozruchy takie uliczne zostały stłumione. Następnego dnia, to był poniedziałek, przyjechałem, znaczy w niedzielę jeszcze przyjechałem do Lublina, mówię, słuchajcie, w Warszawie są tu demonstracje, rozruchy są w Warszawie, no a tu my co? Następnego dnia mieliśmy zajęcia z wojska. Wtedy jeszcze były takie zajęcia, że musieli się przebierać w mundury wojskowe. No i tam i wracamy, a tutaj na tym miasteczku, w miasteczku akademickim tłum się zebrał, no i oczywiście, żeby iść pod komitet wojewódzki. Ale to miasteczko uniwersyteckie jest bardzo łatwe do okrążenia. I milicja okrążyła <laughs> to. I także nikogo, do KUL-u, właściwie do tego domu nauczyciela zdążyliśmy dojść i potem już nas spychali. No to takie były te uliczne demonstracje, a zakończyło się to takim, no, można powiedzieć, już półurzędowym wiecem w chatce Żaka. No i tam właściwie już było po wszystkim. Także nie było takich tutaj jakichś dramatycznych scen. Profesor Seidler moim zdaniem niesłusznie przypisywał odpowiedzialność za te rozruchy lubelskie studentom KUL-u. Mówi, ja mam dosyć KUL-u. Mówi tu, <laughs> on w ogóle tak wspominał kiedyś, że w Lublinie były dwa uniwersytety. KUL i Żul. To Żydowski Uniwersytet Ludowy, to właśnie taka <laughs> złośliwa nazwa UMCS-u.
Dobrze.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Jedno pytanie, <clears throat> takie może właśnie troszkę biograficzne, bo od tego zaczynaliśmy spotkanie. Chciałem się zapytać, na jakim etapie Pana życia zetknął się Pan z kulturą prawną inną niż tego czerwonego, komunistycznego caratu? Czy to może gdzieś przyszło z dwudziestolecia międzywojennego, czy gdzieś z zagranicy?
No nie, na studiach się zetknąłem, proszę pana. Mieliśmy, zresztą jest i teraz na studiach prawniczych taki przedmiot prawo rzymskie. No ja się z tym zetknąłem już na pierwszym roku, w drugim semestrze mieliśmy prawo rzymskie i potem jeszcze w następnym roku przez jeden semestr. Także to jest zupełnie inna kultura prawna i tyle. No to bardzo mi się podobało prawo rzymskie, bo tam logika jest jedno z drugiego wynika, wszystko się zazębia. No a poza tym ci prawnicy byli, no można powiedzieć, bardzo pomysłowi, jeśli chodzi o definicję, bo w ogóle Rzymianie byli takimi formalistami, no ale o umysłach ścisłych. I na przykład był taki prawnik Ulpian Domicjusz, który operuje się takim pojęciem sprawiedliwość, o to walczymy, o to i tak dalej, ale jakby kogoś zapytać, co to jest, to może miałby trudności z udzieleniem odpowiedzi. A Ulpian Domicjusz odpowiedział: Justitia est firma et perpetua voluntas suum cuique tribuendi, co znaczy, że sprawiedliwość jest to niezłomna i stała wola oddawania każdemu tego, co mu się należy. To jest znakomita definicja sprawiedliwości. No i wie pan, to było moje zetknięcie z tą kulturą prawną starożytną, ale to nic nie szkodzi, bo właściwie systemy prawne państw cywilizowanych są ufundowane na zasadach prawa rzymskiego. A już cywilizacja łacińska to jednym z elementów cywilizacji łacińskiej, to grecki stosunek do prawdy, tam grecka filozofia, właśnie zasady prawa rzymskiego i etyka chrześcijańska jako podstawa systemu prawnego. Także to jest cały czas, mimo że już formalnie nie obowiązuje, ale właściwie nawet i obowiązuje, bo we współczesnym prawie morskim na przykład jest taka instytucja, która się nazywa awaria wspólna.
I to jest dokładna kopia takiej starożytnej ustawy Lex Rhodia de Jactu, ustawa rodyjska o zrzucie morskim. Jak statek był podczas burzy zagrożony, no i trzeba było wyrzucić część ładunku za burtę, żeby ratować całą resztę, no to właśnie wszyscy ci, których ładunek został uratowany, musieli wynagrodzić temu straty temu, którego ładunek został wyrzucony. To się nazywa w polskim kodeksie morskim awaria wspólna. Także niektóre instytucje w sposób dosłowny zostały recypowane do współczesnych systemów prawnych i myślę, że to jest wystarczające.
Ja ostatnio przeglądałem podręczniki Aleksandra Mogilnickiego i taka wiedza właśnie prawna była podawana już młodzieży w szkołach średnich i to były zasady prawa i bardzo tak prosto wyłożone, może bardzo tak przejrzyście, no i tego chyba tej kultury prawnej myślę, że na dzień dzisiejszy nie otrzymuje młodzież takiej edukacji. A w dwudziestoleciu międzywojennym.
No nie, no ubolewam nad tym, wie pan, dlatego że w ogóle edukacja ma swoje takie plusy ujemne, jakby to powiedział Kukuniek. Na przykład są dyscypliny akademickie, które moim zdaniem nie mają z nauką nic wspólnego. I to wskutek tego całe pokolenia młodzieży, która myśli, że to wszystko naprawdę, są duraczone po prostu. To jest straszne, to spustoszenia, tego się spustoszenia nie odrobi. To przez dziesiątki lat, może nawet przez 100 lat trzeba będzie to odkręcać. Dlatego to jest takie ważne. Proszę Państwa, dotychczas się mówiło w takim popularnym porzekadle, że cała Rzesza maszeruje, ale widać, że zbliżenie z Niemcami zaczyna oddziaływać na obyczajowość polityczną również w naszym nieszczęśliwym kraju. No i jeśli nawet nie cała Polska, to cała Warszawa w najbliższych dniach będzie maszerowała. Zaczyna się to już 8 listopada, kiedy to przez Warszawę przejdzie marsz przeciwko nacjonalizmowi. Trzecie już pokolenie polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej będzie tym razem w kostiumie antyfaszystów przejdzie ulicami Warszawy, demonstrując przeciwko nacjonalizmowi i nacjonalistom. Chodzi im o to, że nacjonaliści twierdzą, że Polska powinna być dla Polaków. Ci antyfaszyści w to nie wierzą, więc od razu to prowokuje do postawienia pytania, dla kogo w takim razie powinna być Polska. No, przemówienia wygłoszone przy okazji otwarcia Muzeum Żydów, Historii Żydów Polskich naprowadzają już nas na właściwy trop, dla kogo powinna być Polska, ale przede wszystkim, prawda, dla starszych i mądrzejszych. No oczywiście nie cała, bo trochę miejsca musi zostać dla mniej wartościowego narodu tubylczego, bo ktoś musi pracować i płacić podatki, między innymi na utrzymanie wspomnianego muzeum, bo samo się nie utrzyma. Tutaj nawóz historii jest potrzebny, ale oczywiście to jeszcze takie zdecydowana odpowiedź na to pytanie nie pada, pewnie dlatego, żeby nas nie płoczyć. Wszystko zostanie nam objawione we właściwym czasie. No i warto zwrócić uwagę, że ten marsz przeciwko nacjonalizmowi odbywa się w przeddzień rocznicy Kryształowej Nocy. Proszę Państwa, urządzanie marszu w rocznicę Kryształowej Nocy akurat w Warszawie jest zabiegiem wyjątkowo nikczemnym, łajdackim, dlatego że takie stwarza to wrażenie, jakoby Warszawa miała coś wspólnego z tym pogromem, jakiego hitlerowcy w Niemczech dokonali na tamtejszych Żydach. Sugerowanie takie, taka sugestia wychodzi oczywiście naprzeciw i niemieckiej polityce historycznej, która zmierza do stopniowego zdejmowania z Niemiec odpowiedzialności za II wojnę światową i ekscesy, które ją poprzedziły, no i oczywiście żydowskiej polityce historycznej, której celem jest przerzucenie tej odpowiedzialności na winowajcę zastępczego, na którego została wytypowana Polska. No i te skoordynowane polityki historyczne znajdują również w Polsce wykonawców. Czy ci wykonawcy robią to z głupoty, czy też z łajdactwa, no to jest mniej istotne, bo w polityce skutki liczą się nawet bardziej niż intencje, a skutkiem tego jest wysłanie sygnału dla europejskiej i światowej opinii publicznej, że w Polsce dzieje się coś niepokojącego, dzieje się coś takiego, że właściwie trzeba by Polaków wziąć pod polityczną kuratelę starszych i mądrzejszych, bo w przeciwnym razie znowu zrobią coś okropnego. To jest nic innego jak współudział tego gówniarstwa w tworzeniu W kreowaniu takiego pozoru moralnego uzasadnienia dla ewentualnego scenariusza rozbiorowego. No, następnym takim marszem, jaki się odbędzie, to marsz pana prezydenta Komorowskiego. Chciałem powiedzieć, ile razy patrzę na ten marsz, dotychczas się tylko jeden odbył, ale już mniej więcej wiadomo, jaka atmosfera temu marszowi towarzyszy. Więc kiedy patrzyłem na ten marsz, to mi się przypominał wierszyk Gałczyńskiego czy Tuwima, już nie pamiętam autora, jak to wiosna wygląda w optyce rozmaitych autorów. No i między innymi wiosna rządu. Wbrew opozycji niecnym krzykom, niedługo wydać trzeba będzie letnie mundury urzędnikom, więc wszyscy czynownicy, ci obojga służby te mundurowe i te, które chodzą po cywilnemu, oczywiście będą towarzyszyły panu prezydentowi i pierwszej mamie Rzeczypospolitej w charakterze publiczności zachwyconej rzesz obywateli. No i to będzie drugi marsz, który przejdzie ulicami Warszawy. Trzeci właściwie nie tyle marsz, co liturgia. Liturgia 10 listopada zostanie odprawiona liturgia smoleńska z udziałem pana prezesa Kaczyńskiego, no i, że tak powiem, jego wyznawców. Natomiast 11 listopada przejdzie ulicami Warszawy tradycyjny Marsz Niepodległości, z tym, że ten Marsz Niepodległości stopniowo widać, że jest wyprowadzany poza centrum miasta przez most Poniatowskiego do Parku Skaryszewskiego i tam będzie dopiero kulminacja nastąpi. Jestem przekonany, że tym razem już TVN nie wyśle tam żadnego radiowozu, ani go nie podpali. Znaczy, ani nikt go nie podpali, przepraszam bardzo, to na użytek niezawisłego sądu ewentualnego, ani nikt go nie podpali, nawet redaktorzy tego nie zrobią, nawet gdyby im ktoś wydał taki rozkaz. Oczywiście nikt takiego rozkazu ani im nigdy nie wydawał, ani im teraz nie wyda, no ale przypadkowo rzeczy się takie mogą zdarzyć. Proszę Państwa, jeszcze nie miną echa tych wszystkich marszów, a już wielkimi krokami zbliżają się wybory samorządowe. Warto przypomnieć, że chodzi o konkurs na co najmniej prawie 3000 Przepraszam, co ja mówię, prawie 47 tysięcy stanowisk radnych do rad wszystkich szczebli samorządowych, no i 3000 posad wójtów, burmistrzów i prezydentów miast. To jest tylko wierzchołek góry lodowej, bo przecież ci wójtowie, burmistrzowie i prezydenci miasta, także radni, uczestniczą w dysponowaniu posadami na terenie zarządzanym przez samorządy terytorialne, a te posady są rozdzielane według klucza partyjnego i dlatego nawet gdyby frekwencja wyniosła poniżej 50% albo w granicach 50%, tak jak podczas wyborów na Ukrainie, no to wystarczy, żeby poszli wszyscy ci zajmujący te posady razem z rodzinami i to już starczy za 50%, bo tych posad jest, jak wiemy, dużo. Po czterech wiekopomnych reformach zainicjowanych przez charyzmatycznego premiera Buzka nastąpiło skokowe zwiększenie liczby stanowisk w sektorze publicznym. Jak pamiętamy, doprowadziło ono do gwałtownego zwiększenia deficytu budżetowego do 90 miliardów złotych. No i od tamtej pory dług publiczny rośnie z szybkością światła. Nikt nie jest w stanie tego przyrostu zahamować. No i w ten oto sposób wkraczamy na drogę wiodącą ku świetlanej przyszłości. Tym bardziej, że wybory samorządowe traktowane są nie tylko jako konkurs na wspomniane posady, ale również jako sprawdzian siły poszczególnych ugrupowań startujących w tych wyborach. No i ciekaw jestem, jakie rezultaty uzyska Kongres Nowej Prawicy, któremu kibicuję, podobnie jak Ruchowi Narodowemu, chociaż drogi obydwu tych formacji troszeczkę się rozchodzą, ponieważ Ruch Narodowy skłania się w kierunku narodowego socjalizmu, co mnie trochę martwi, no niemniej jednak jeszcze nadal pozostaje ugrupowaniem antysystemowym, a w każdym razie za takie ja je uważam i dlatego mu kibicuję.